Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia, do wysłuchania czytania tarota. Czytania tarota z cyklu Konkretne pytanie, konkretna odpowiedź. Dla osób, które pierwszy raz trafiły na mój kanał, taka informacja. W tych filmikach, w tych czytaniach odpowiadam na Wasze konkretne pytanie. Po prostu wróżę Wam w ten sposób. Jeżeli ktoś z Was miałby ochotę na uzyskanie odpowiedzi, uzyskanie wróżby właśnie w takim filmiku na YouTubie, w opisie pod filmikiem znajdziecie wszelkie dane kontaktowe, wszelkie informacje, jak zamówić właśnie taką wróżbę w ten sposób u mnie. Koszt odpowiedzi na jedno pytanie to jest dziesięć złotych. A teraz już przechodzimy do wróżenia. Pierwsza pani, która do mnie się zgłosiła, prosi o pseudonim Anna. Oczywiście pani podaje mi tutaj swoje prawdziwe imię, swoją datę urodzenia. I pani Ania e, zadaje mi cztery pytania. Pierwsze pytanie. Kiedy znajdę pracę? Już patrzę. E, Pani Aniu, powiem tak. Wszystko wskazuje, że pracę tak naprawdę może Pani znaleźć w każdej chwili. Mam wrażenie, że troszkę próbuje Pani przekombinować, nie wiem jak to dobrze nazwać, trochę oszukiwać samą siebie, bo generalnie to tak jakby jakieś propozycje, jakieś możliwości były koło Pani. Jest możliwość, myślę, że to będzie praca poza miejscem zamieszkania. Tutaj jest odległość, wyjazd i być może to w jakiś sposób blokuje, czy zastanawia Panią, czy decydować się na to. Tutaj karty pokazują, żeby samej tym się zainteresować, nie liczyć na inne osoby na zasadzie, bo może być tak, że ktoś Pani coś naobiecywał i Pani na to czeka, a to nie jest jakby um, odpowiednia, odpowiednie dla Pani. Tutaj karty pokazują, żeby samej się za to wziąć i im szybciej Pani się za to weźmie, tym szybciej jakby tą pracę Pani znajdzie. Czyli odpowiadając wprost Pani Aniu, ja uważam, że pracę może Pani znaleźć tak naprawdę w każdej chwili, jak nie już w tym momencie jest. E, także mm, odpowiedź jest jak najbardziej pozytywna dla Pani. Trzeba po prostu wziąć się za to na poważnie. Ok, to było pierwsze pytanie. Drugie pytanie.
Czy będzie dla mnie korzystnie wynająć mieszkanie z panią o pseudonimie Agata za granicą w celu znalezienia tam pracy? No właśnie. Czyli praca, myślę, że za granicą jest. Tutaj wracając do pierwszego pytania. A teraz zobaczcie, zobaczmy, czy będzie korzystnie dla pani wynająć mieszkanie z panią o pseudonimie Agata. Czy będzie dla pani to korzystne? Brak porozumienia troszkę ja tutaj widzę między wami. Generalnie nie widzę przeszkód, żeby z tą osobą pani wynajęła to mieszkanie. Myślę, że tak naprawdę um, dogadacie się. Natomiast tak, um, jakieś tu sprzeczne informacje albo na zasadzie um, chciałabym, a niewiele z tym robię. E, tutaj karty mi pokazują, że e, fakt, może być e, problem trochę ze znalezieniem odpowiedniego lokum, natomiast e, pani pyta, czy będzie dla niej korzystne wynajęcie z tą osobą. Tak, wynajęcie z tą osobą będzie dla pani korzystne. E, Tutaj, jeżeli się zdecydujecie, e, trzeba troszkę poszerzyć okręg, nie wiem, zainteresowań mieszkaniem, jakby nie skupiać się tylko w jednym miejscu, a wtedy myślę, że bez problemu uda Wam się to zrealizować. Okej. Trzecie pytanie. Co tak naprawdę myśli o mnie? I tu mam pseudonim Marek. Jego imię i datę urodzenia. Co tak naprawdę myśli o mnie? Pani Aniu, już patrzę. Co pan o pseudonimie Marek tak naprawdę myśli o pani? Uważam, że postrzega panią jako bardzo energiczną osobę, osobę zrównoważoną, osobę, na którą można liczyć, troszeczkę zdystansowaną, ewentualnie samą po prostu trzyma dystans w stosunku do pani. Mam wrażenie, że troszkę może obawiać się pani siły, pani zdecydowania. I tutaj właśnie myślę, że po prostu będzie trzymał, trzymał ten dystans, boi się. Mam wrażenie, że tutaj raczej by patrzy na pani zachowanie na, wobec niego i jakby wtedy próbuje się dostosować. Generalnie jest to osoba e, pozytywna, natomiast karty mi pokazują, że taki troszkę marzyciel, osoba, która boi się pokazywania emocji, ewentualnie czasem jest zbyt nawet emocjonalna, bardzo wrażliwa czy drażliwa na swoim punkcie. Niemniej jednak bardzo pozytywna osoba i pozytywnie nastawiona do pani.
Natomiast czy coś między Wami może zaiskrzyć, nie wiem, relacja, związek? Wprawdzie o to Pani nie pyta, ale mam wrażenie, że niekoniecznie idzie to w tym kierunku. To mogą być tak naprawdę takie, nazwijmy, podchody. I czwarte pytanie. Czy ja jeszcze wyjdę za mąż i kiedy? Już patrzę, Pani Aniu. Uważam, że tak. Dziesiątka denarów to jest dom, to jest rodzina, to jest bezpieczny dom. I karty odpowiadają to w ten sposób, że szybciej niż się Pani spodziewa, to jest albo szybciej niż Pani się zakłada. To jest też przede wszystkim karta decyzji, decyzji, jeżeli Pani w którymś momencie tak naprawdę dojrzeje do tego, bo na ten moment mam wrażenie, może o tym myśleć, natomiast niekoniecznie pozytywnie czy z wiarą do tego podchodzi. Jakieś wydarzenia, przeszłość pokazuje, że Pani tak naprawdę ucieka od legalizacji, od małżeństwa. Niemniej jednak, tak jak mówię, nie umiem określić kiedy, dlatego że tutaj karty pokazują Pani, Pani decyzję i przyspieszenie czy czas tak naprawdę zależy od Pani. Natomiast tak, będzie kandydat na męża, ma Pani szansę na małżeństwo, ma Pani szansę na, na rodzinę, na, takie, na taką pełną, pełną rodzinę. Okej. To były pytania dla Pani o pseudonimie Anna. Pani Aniu, dużo dobrego życzę. Następna Pani teraz. Pani o pseudonimie Ewa. Pani podaje mi tutaj swoją datę urodzenia i swoje prawdziwe imię i pyta, czy do końca czerwca tego roku uda mi się zrealizować mój, mój cel, czyli przeprowadzić do e, zakupionego domu. Już patrzę. Czy do końca czerwca tego roku uda się Pani zrealizować ten cel? Świat jest jak najbardziej otwarty. Zmiana widać. Powiem tak, jakby otoczenie całe pokazuje, że jak najbardziej szansa na to jest. Pani jest na to gotowa. Widzę tutaj determinację tak naprawdę w działaniu. Natomiast tak, Tutaj bardzo dużo emocji, emocji, które w jakiś sposób może, mogą blokować. E, jakby do końca, bo Pani tutaj pyta o konkretny czas. E, natomiast tak, uważam, że zrealizuje Pani ten cel, e, zmieni Pani miejsce zamieszkania, natomiast może to się wiązać z ogromnym napięciem, z ogromnymi emocjami. I tutaj radziłabym chłodniej podejść do sprawy, zdystansować się po to, żeby to było prostsze i, i łatwiejsze. I teraz tak, my, myślę, że tak jak mówię, bo ten czas tutaj Pani określiła, mam wrażenie, że to troszkę dużo zależy od Pani, od Pani decyzji co do samej przeprowadzki, Pani Ewo. Z kupnem, z kupnem tego domu tutaj mam wrażenie, że większych problemów nie będzie. Troszeczkę to się może, że tak powiem, dłużyć. Natomiast mm, uda się Pani to wszystko dopiąć, uda się Pani to zrealizować. Może nie będzie miło i łatwo, ale jak najbardziej jest szansa, że Pani zrealizuje. Mówię, może niekoniecznie to będzie ten koniec czerwca, o który Pani pyta, ale uważam, że uda się Pani to zrealizować. Dziękuję ślicznie. To były osoby, które w tym tygodniu zgłosiły się do mnie po wróżbę. Z mojej strony to wszystko, moi kochani. I dużo dobrego Wam życzę. Pozdrawiam.